Dzień dobry Państwu. Kolejny dzień, czwartek. <laughs> Oczywiście już parking zapłacony, bo stoimy zupełnie gdzie indziej. Kiedyś tutaj z żoną stałem. I tam kiedyś poszliśmy nad, nad wodę, nad rzeczkę. No już Dominik jest gotowy do wyjazdu. Jest akurat dziesięć euro do wykorzystania z tego parkingu, więc akurat mieli croissanty, to wziąłem trzy czekoladowe, dwa z marcepanem. I tak o, jedziemy, zmiana planów jest oczywiście taka, że jedziemy na Skarbimierz i, i, i jeszcze będziemy wracać do Hamburgowa prawdopodobnie. Co, nie chce kurwa przyjąć? Nie wiem. Może nie widzi, może są jakieś te. Dobra, mniejsza z tym. Dobra. Y się zbieramy na pobranie kontenera w Progietko. Nie wiem, podjedź. Czekaj. A, żeby buta zdjąć. Podjedź, nie wiem dlaczego, że nie chciało. Nie chciało, nie chciało wziąć. Może mówię, może jest jakaś czujka. Nie wiem, spróbuję jeszcze. Jeszcze raz. Tak włożyć. No. Dasz radę?
Dam radę.
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
Jak zwykle.
Jak zwykle.
Pasy, tak.
O, widzisz? Musisz być kurwa, kurda bliżej. Dobra, zapnij sobie pas, bo będzie pykać.
Tak, tak, tak.
A my tutaj będziemy kręcić w prawo, no nie? Na wyjazd. No i ten. Mm, Dawid też.
Czyli kręcimy, kręcimy.
Zaraz będzie. Kręcimy w prawo i wyjeżdżamy, no. I jeszcze Dawid też będzie jechać na Skarbimierz. Mamy na szóstą rano. Obaj. Może się uda dla nas coś wcześniej, żeby już pojechać na od...
Tak, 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 tak.
na odprawę może. Zobaczymy, zobaczymy. Może będą mieli gotowy już towar, to się załaduje, pojedzie się na odprawę. Jeżeli będą mieli taką oczywiście ochotę, no nie? No, więc dobra. Dominik wyjeżdża, jedzie. Ach! Pełna rura, ogień na tłoki. <laughs> Co nie?
Tylko.
Tylko ogień na tłoki. Jedziemy, kurde. W końcu, w końcu doba czekania w Hamburgu.
Jedziemy w końcu.
Tylko z zdaniem kontenera. I tak o, i tak o. A jutro to będzie ogień na tłoki, bo do Hamburga, żeby zdjąć, przełożyć. Może jeszcze dojechać dokądś, dokąd będziemy mieli siłę.
Może i pauza, albo no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie, no. Dobra, sprawa załatwiona. Dawid też poczekał chwilkę, dokończył pauzy piętnaście minut. Czy coś?
Za Dawidem, nie?
Ty, ja właśnie. Ciekawe, czy już jest otwarte. Chyba otwarte.
Za Dawidem, nie?
Ta, w prawo jedna, bo jedź. Jedź, jedź. Bo jak jechaliśmy tutaj, to coś na skrzyżowaniu się stało i musieliśmy dookoła i od tyłu wjechaliśmy. Ale widzę, że musieli coś otworzyć. Nie wiem, prawdopodobnie hmm, kierowca ciężarówki trafił w rowerzystę albo w coś. Tak mi się chyba wydaje, bo
Dramat, no generalnie.
e, policja stała, taka techniczna. Hmm, i ciężarówka na środku skrzyżowania, no nie? No już człowiek już była tutaj w tą stronę. Był na środku. O, jeszcze jest policja. Jeszcze jest. Ups. Zatamowaliśmy coś, czy nie? Nie wiem. Co się stało? Się zaraz zorientujemy. Co i jak. No bo tutaj ten właśnie co siedzi koleś. To ten, ten sprawca.
Nie wiem, co to tu się odjebało, że to stało.
I, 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 i tutaj powiem wam, że tak, tam stali. Tak, ten, ten, ten znaczek tutaj stała policja. I jestem w szoku, bo tutaj ta policja, a jak on stał, to pozaznaczała tym um, sprayem. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj to wygląda. Zanim będziemy w lewo, no nie? Nie wiem, czy będziecie widzieć. Jest tutaj pyk, pyk, pomalowane, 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 ale nie wiem, nie widać jakoś za bardzo, żeby było jakieś tam rowerzystowe. Nie mam pojęcia. Bo tutaj to jednak wiecie, no rowerzyści, oni też mają zielone, może nie zauważył, może pyknął albo co. Huk wie. Nie znajet. Jak to się mówi, nie znajet. No i tutaj też jest takie przerypane. Ale wiesz, jak już przejechałem, to będziesz mógł tam cisnąć. Za B M ką możesz trochę się wychylić. Nieznacznie, ale się możesz wychylić. O, pięknie. Pięknie, pięknie. No, więc ogólnie rzecz biorąc, na, na szóstą wszyscy mamy w Skarbimierze. Znaczy ja i Dawid, my, my i Dawid. E, no.
I zobaczymy co później, bo na początku jest tak, że jedziemy, bo już chyba mówiłem, że jedziemy z powrotem, bierzemy jakąś Warszawkę, ale to wszystko jeszcze się jutro, jutro się okaże wszystko. Na sto procent, no nie? Na sto procent.
Na sto.
Na sto. No. Więc tak.
Musi być, nie ma, innej, nie ma innego wyjścia.
Ciągnij, ciągnij, leć jak kurde, jak szalony w na tych, jedź, jedź, jedź.
Jadę, jadę, jadę.
O. Osobówka dobrze, że się zatrzymała, bo tak to by się skosił. Może nie. Może nie, lepiej nie. Dobra. <laughs> No to
Wykonuję polecenia.
mówisz.
<laughs> Tak jest. Jak w wojsku.
Jak, jak w wojsku. U.
Nie ma miękkiej gry.
No, no. <laughs> Dobra, pędzimy.
Just let a man breathe and just hush so my mind could just see, so my mind don't erupt. At times I feel I can't get enough, but I sip a double cup and I spin a couple dubs. Sending out some love to my blood, to my girl, to my buds, to the homie up above. And no more time for bigging up to these fakes who ain't around when the time's getting rough.
Six million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. Everybody wanna talk, but all I hear is lies. Everybody been fake, all I see in their eyes.
Witam Państwa. W sumie już dobry wieczór, bo jest dwudziesta druga. Kurde, zegarek mi padł. trzydzieści siedem. Będzie właśnie Dominik próbował się wbić pod rampeczkę. Rampeczkę numer siódemeczka. Czekajcie, gdzie to jest? Tu, tu? Chyba tu. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Wyszedł zobaczyć, obczaić, jak to wygląda. Bo w nocy nie widać za bardzo tych cyferek w lusterku. No i co? E, mieliśmy mieć na szóstą, zostało przełożone na drugą. Mamy czas. Mamy, my mamy bardzo dużo czasu. Summa summarum to miało być ładunek od Dawida, dla Dawida. Ale, ale akurat właśnie ten. Mm, zadzwoniłem do Martyny i powiedziałem, że żeby jednak yy, dała nam, bo Dawid jak tutaj przyjedzie, to będzie już ta mm, szósta. Będzie mógł ruszyć. To lepiej by było, jakby faktycznie przełożone było, że z tej szóstej ee, z tej szóstej z tej szóstej to było dla niego, a nie dla mnie. Więc, znaczy dla nas, no nie? Więc ogólnie rzecz biorąc, tak zrobiłem, bo zrobiliśmy, summa summarum. Zobaczymy, zobaczymy. Ma wolną rękę.
A, poszedł z kopyta. Mi się wydaje, że za bardzo się denerwuje teraz. Stresuje. Z tego względu, że że właśnie ja go nagrywam. Że go nagrywam. Ale patrzcie, cofnął. Cofnął, cofnął. Elegancko, żebym powiedział. A zaraz pierdyknie. Albo nie pierdyknie. Znaczy wiesz co, podjedź do przodu trochę, bo nie otworzysz drzwi. Podjedź do przodu, bo nie otworzysz drzwi.
No właśnie chciałem
O, tak podjechał, że <laughs> żeby właśnie nie otworzył drzwi. No dobra. Powiem wam, że poszło. Trochę krzywo, ale zanim jak tutaj tego. Tak krzywo, jak tak, poczekajcie, jak tak troszeczkę złamany, to idealnie klopsnie w rampę. <laughs> Naprawdę, powinieneś do takiej roboty kroksy sobie wziąć.
Pamiętajcie, zawsze może być lepiej, ale ja dopiero zaczynam.
No. <laughs> No właśnie. Poczekaj, bo to jest twoja druga rampa w summa summarum, no. Druga rampa.
Tak, i druga nocą.
I druga nocą, właśnie. I druga nocą. Do tej, do końca.
No.
Mocne muszelki. Że tak powiedzmy. Tak.
Pamiętam o rękawiczkach.
Dobrze. <laughs> Dobrze. Nauka nie, nie idzie w las. Ryp. Rypnęło. Dziękuję. I teraz można sobie leżeć znowu. Ha. Uderzyłeś się w kolano, czyżby?
Tak?
<laughs>
Tak? To jest wrażenia.
Z wrażenia.
Tak jest.
No, wiedziałem, jak rypnął to ja o te drzwi kolanem.
Co, idziesz ob...
Ale mam nadzieję, że autko moje kochane, twoje, całe, tak?
<laughs> Co?
Macieju, czy?
Czy jest dobrze?
Tak?
Dobrze. Czemu nie? Dobrze.
Może były dwie korekty, ale liczy się efekt końcowy.
Nie, tam tyle. Ta, ta. Ważne, że jest podjechany pod rampę.
Tak jest.
No. No nie? No. Ha. Hm.
Zacznijmy?
Tak, gasimy, no. I, leże, i leżakujemy.
Tak jest.
Bo nie wiadomo, kiedy nas załadują. Niby powiedzieli, że możemy podjechać. E... I ten. Pod siódemkę jeszcze mają jakąś tam sprawę do załatwienia. E, no jak załadują, tak pojedziemy sobie na ten. Na kąty wrocławskie. Na ten, na urząd, urząd celny i będziemy spać. No. Dobry plan. <laughs> A na co odpalił? Po co odpalił? Dzień dobry.
O, dzień dobry.
<laughs> My już po pauzie, po odprawie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pół godziny nas załadowali wczoraj. Nie było problemu. No i ten. E, teraz właśnie Dawid dojechał do nas. Summa summarum to już my siedzimy tutaj o której? O której był?
Od...
O dziewiątej chyba był, no nie?
No tak, tak. Od dziewiątej.
No, ja dałem papiery od ósmej. To najpierw do mnie zadzwonili, a potem do niego. pięć sekund później. Że proszę przyjść, odprawa, odprawa, odprawa. No to powiedzieli mu, że czterdzieści minut i faktycznie czterdzieści minut miał, no. My trochę dłużej.
Ale sympatycznie spędziliśmy.
Ale to i tak mieliśmy yy, pauzę. To i tak jeszcze czekaliśmy czterdzieści minut, aż się pauza skończy, ale już i tak już się dawno skończyła pauza. Eee, i, I czekamy. Czekamy na jedno wielkie hasło. Czy jedziemy, czy nie jedziemy. No Dawid już jedzie do domu. W razie co, no to azymut do Dawida. Da nam auto najwyżej, bo będzie musiał dać auto, bo ani, ma, ani żona, ani kurwa, kurcze, e, żona, ani ojciec nie przyjedzie. A, weź odpalaj ten czynności sprawdzające, kurde.
Si, klucze poproszę.
A, klucze, a widzisz, to, to proszę o klucze, kurde.
Oczywiście, bardzo dziękuję.
<laughs> No, więc a Martyna też nie może, no kurde, bo to ma robotę od jakiegoś tam zaprzyjaźnionego spedytora firmy transportowej. U. I czekamy na wiadomość, czy wszystko będzie ok. Jeżeli wszystko będzie ok, to będziemy jechać. Jeżeli nie będzie wszystko ok, jedziemy do Dawida, a zostawić auto i, i, i na majóweczkę. <laughs> Bo dopiero wyjazd by był yy, we wtorek, prawdopodobnie rano.
Dawid, nie możesz poczekać, kurde? Patrz, no patrz, w gorącej wodzie kąpany. Zamiast poczekać, aż się wbije ta chłodnia. To Dawid. Nie śmiej się. E, więc na razie... Kurde, czyszczę i czyszczę ten kubek. No więc ogólnie jedziemy się wykąpać. Tak dla niepoznaki. <laughs> Jedziemy się wykąpać. I ogólnie Martyna dała nam trzydzieści minut na to. Znaczy no, wykąpać się. Dała nam trzydzieści minut, dać znać. No nie, więc stwierdziłem, że idziemy, jedziemy się wykąpać. Wykąpać, wykąpać.
Si. No, pasa najpierw jeszcze.
Si. Si, senior. No, więc ogólnie rzecz biorąc ciekawie, ciekawie. Ja też summa summarum też powiedziałem Martynie, słuchaj, jak to ma tak wyglądać, że mamy czekać, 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 to ja już wolę, kurde, wyczekać już sobie w chałupie, no nie? Tylko tyle, że sobie pan Dominik tak, tak, tak sobie nie pojeździ.
Ale i tak jest super.
No. No, więc ogólnie rzecz biorąc, jest super, jest super. Więc o co ci chodzi, tak?
Tak.
No. Więc możesz w prawo albo w lewo.
W prawo, w prawo, w prawo.
No to już od ciebie zależy, no nie. W lewo będzie szybciej. Ogólnie rzecz biorąc. Więc dobra, tutaj B P. I, i, i czekamy na rozwój sytuacji.
Opuśćcie to.
No i niestety, najgorszy plan jaki jest możliwy. Czyli jedziemy do, gdzie?
Dawida.
Do Dawida.
Niestety. Ale i tak widziałem Hamburg. Piękne miasto, piękny port. Także było mega. Szkoda, że nie udało się drugi raz pojechać, ale co się odwlecze, to nie uciecze.
Nie uciecz.
Tak jest.
Dokładnie, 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 więc
My się pakujemy, już zaraz idziemy.
ta, trochę jestem zniesmaczony z tego, z tego powodu.
Pojechować.
Ale no niestety jeszcze nie ruszyła ta nasza tak robota na sto procent, no nie. A, a dwa, że ktoś tam jej obiecał jakiegoś kontenera. Jeszcze nie ma e, zgłoszenia do odprawy jakiegoś tam kontenera, więc,
Jest czółko. <laughs>
więc jechać po to, żeby jechać i liczyć na cud, to ja dziękuję. To, ta, to ja już wolę, to już wolę pojechać do domu, wyjechać wtedy.
To lepiej nie jechać, nie?
E, to i tak by to tak w summa summarum by się wszystko zgrało, bo tak. Bym musiał, mu, byśmy pojechali do tego, mm, do Hamburga, wziął kontener. O, czyżby coś się zmieniło?
Nie. Eee, wziąłbym kontener do Warszawy i to byłoby na wtorek. We wtorek e, pewnie do domu, dopiero w czwartek bądź coś, dopiero e, załadunek do Hamburga i do domu, tak? A tak to teraz ym, jadę do, do Dawida. E, jedziemy do Dawida. E, potem we wtorek się pojedzie do Hamburga, zrobi się przerzut i wróci się do domu. Więc trochę stratny będę, ale jeżeli patrząc tak, tak ogólnie, to
Z lewej lepiej?
podobnie wyjdzie. Podobnie wyjdzie. Dobra, muszę odbierać telefon, no nie?
Kurwa, ja z buty chciałem ściągać, kurwa.
Ciasne auto.
Przyzwyczajenia.
Ty kurde, ciasno jak w dół.
No.
Kurwa, możesz iść z buta, słuchaj. Albo Intercity.
Albo Intercity. No chciałem, ale wiesz. Tyle co miał Dominik miejsca do wzięcia.
Czekaj.
A ty co taki tyłu jest dziwnie?
Bo wypakować się muszę.
No. Pak- co jeszcze?
Wypakować, kurwa, kluczyki.
Jak wypakować kluczyki?
Kluczyki od auta.
A, no.
I wylecę zaraz.
My się zbieramy, my się zbieramy do chałupy. O.
Jest.
Mamy swojego osobistego kierowcę. Co nie?
Tak.
To za ile będziemy w domu? sto sześćdziesiąt kilometrów.
Nie wiem ile. No ile, kurwa.
Za godzinek.
Dalej, montuj się, gościu.
Kurde, z takim audikiem? Kurde, lody.
Nie będziemy gonić.
Widzicie, jak się powodzi jako kierowca?
To za oszczędności kupione.
Za oszczędności, ta. Tam zbiorniki mam takie pięciotysięczne litrowe.
A dzisiaj razy dwa.
Razy dwa, no tak, bo się pytał, czy mam ten, gdzie mam kluczyk od agregatu.
Czekaj, gdzie?
Ja mówię, pasuje taki sam.
W lewo. Nie wiem. Słuchaj, ja to to wiesz. Nic tam nie chwaląc się, ale coś, ale kierowca wydaje mi się zarabia na tyle, że kurwa chyba stać go na zatankowanie auta raz w miesiącu, nie?
No raczej.
Dlatego ja nie jeżdżę dieslem z reguły.
Dieslem.
Dawid, jak będzie...
No już proszę Państwa, dojechali na miejsce. Jest ekipa.
Dobra, to później zadzwonię.
Dominik, Zybuś, który ma nas w dół, bo gada przez telefon.
Na razie, cześć. Jestem.
<laughs> Jesteś obecny.
Maja.
Niestety to koniec tygodniowej przygody.
<laughs> No.
Bardzo Maćkowi dziękuję, dzięki Maciej. Pamiętajcie, oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie. Zapuszkowany.
<laughs> Dobra.
Subscribe.
Dzięki Dawid za przywiezienie, dzięki Dominik, że mogłeś spędzić ze mną trochę czasu.
Dzięki bardzo, dzięki za wszystko, dzięki bardzo.
<laughs> Więc trzymajcie się cieplutko, cześć.